Dzień dobry. Dziś jest tutaj nasz ostatni dzień. Jedziemy chyba do jakiegoś parku zobaczyć coś tam. Jest taka fajna plaża. Można podobno tam trochę ponurkować. Także zobaczymy. A teraz jest ósma rano czasu lokalnego. I idziemy na jakieś śniadanie. Pewnie takie same jak wczoraj, bo tu za dużego wyboru nie ma, jeśli chodzi o śniadania. Te było najbardziej chyba wypasione, co wczoraj widzieliście, to dziś pewnie będzie takie same.
Missing someone. Missing someone. Missing someone.
Dobra, jesteśmy spakowani. Wychodzimy z hotelu, bo tu się okazuje, że jakiś autobus jedzie za pięć minut, to może się na niego załapiemy. Pojedziemy sobie autobusem. Mam wszystko, co potrzebne dzisiaj, czyli wziąłem jeszcze GoPro, wziąłem płetwy, wziąłem maskę, wziąłem buty do chodzenia po rafie. Już jestem gotowy w razie czego.
Missing someone.
Autobus miał dwadzieścia minut opóźnienia, ale już jesteśmy. Idziemy już do tego parku. Przyjechaliśmy właśnie tam, za tego cypla całego. Do parku można też dojść linią brzegową chyba. Także skorzystamy sobie z tej opcji właśnie.
Did right from the start. Missing someone is as normal. Missing someone and missing someone is as normal. Missing someone.
Droga przy morzu się na razie skończyła, bo jest wielka góra i trzeba ją obejść. Ale są tutaj schody, po których trzeba wejść.
Missing someone.
To jest chyba jeden z pierwszych punktów obserwacyjnych na trasie. Niby Karaiby, ale piratów nie ma. Prawdziwa dżungla, nie jakaś podrabiana.
Missing someone.
O.
Oj. Masakra tej. Uff. Ale nie widzę dalszej drogi teraz. Wróciliśmy, idziemy już z powrotem. Ale wilgotność jest naprawdę dzisiaj, jest osiemdziesiąt pięć jak nic. Ktoś z wycieczki obok dał cynka, że jest leniwiec na drzewie. Może uda się go zobaczyć w tym cieniu. Dobra, to już mamy praktycznie chyba wszystko odhaczone. Ale można jechać do domu.
I am sad and so
Wracamy już pomału. Mój Aqua Alert mówi mi, że za mało dzisiaj wypiłem. Z kurczakiem w środku. Mm, dobra.
Love with all your missing someone. Love with, love with.
Oh, you can see. <laughs> I'm doing like this behind you. I'm going.
You'll be part of the vlog, okay?
<laughs> That's awesome. I can't wait to be an internet sensation.
Okay.
<laughs>
We go viral. <laughs> Idziemy jeszcze tylko coś zjeść i spać, bo trzeba się jeszcze dziś spakować, bo jutro z rana znowu wyjeżdżamy do kolejnej miejscówy.
And you, and you, and you.
Wróciliśmy właśnie z miasta, zjedliśmy kolację i idziemy spać. Jutro czeka nas długa, długa podróż. Na razie, do jutra, siema.
And you, and you.